Znajdujemy się na łowisku Nekielka w Wielkopolsce, stanowisko numer siedemnaście. To tutaj mieliśmy okazję prawie rok temu walczyć o eliminację do finału pierwszych Mistrzostw Europy w karpiarstwie rzutowym Europen Carp Angling Championship. Te zawody powstały właściwie tak nagle, wymyślili sobie w Anglii, że je zrobią po prostu, zorganizują. I w kilku krajach odbyły się eliminacje. Rozreklamowano to, puszczono taką po prostu informację i poszło. I teraz u nas w Polsce miało stawić się tutaj dziesięć czy jedenaście nawet drużyn. Tak było zapisanych. No oczywiście łowisko jest pojemne na dwadzieścia, tak zakładano. Niestety zgłosiły się tylko cztery zespoły, z czego dwie z Litwy, dwie z Polski. Może słaby marketing, może zbyt duże, zaporowe, wpisowe dwa tysiące euro. Jak na polskie warunki jest to dużo, chociaż Polacy jeżdżą po innych zawodach, gdzie są mniejsze nagrody główne. Tutaj akurat sto tysięcy euro, tak przewidział organizator. Dla mnie osobiście nagrody o tej puli tak wysokiej są błędem. Rodzi to niezdrową rywalizację, napędza niestety taki zły marketing. Wolę zawody o mniejszych nagrodach za symboliczny puchar, ale takie prestiżowe. Akurat ja bardzo lubię startować w nowych projektach. Kiedyś wystartowałem w pierwszych też Mistrzostwach Europy Wschodniej, które były organizowane na Ukrainie. Tam dosyć <laughs> dużo się nauczyłem i dużo wniosków wyciągnąłem. Udało się zdobyć wicemistrzostwo na tych też zawodach. Także pokonać mistrza świata na jego wodzie. Ale to była przygoda, która właściwie no, już parę lat temu trwała. Później, w późniejszym etapie miałem okazję jeszcze uczestniczyć w tworzeniu kadry naszej karpiowej P Z W, gdzie miałem zaszczyt być trenerem pierwszym.
Niestety w P Z W za dużo jest wypalania się w temacie walki, czy też utraty energii na walkę z działaczami, z systemem, z ambicjami co niektórych ludzi, co niestety źle wpływa na psychikę, na energię i ogólnie na kondycję. Więc ten temat już też mam za sobą, a teraz koncentruję się na zawodach komercyjnych, których jest mało, ale można te perełki gdzieś sobie wyłuskać. One są kosztowne, kosztowne, więc znaleźć zespół, który by chciał w to się bawić, bo jeszcze nie jest tak, tak popularny u nas sport, właśnie ten rzutowy jak wywózkowy, jak na Balatonie, jak na Lamedin, ale krok po kroku myślę, że to będzie się zmieniało. I co chciałem powiedzieć? Tutaj akurat też było zapisanych kilkanaście chyba zespołów, dziesięć, jedenaście, już nie pamiętam dokładnie. Stawiło się niestety albo stety tylko cztery na te eliminacje, z czego dwie z Litwy drużyny i dwie z Polski. I powiem Wam tak, jak trzy wchodziły do finału, tak na starcie każdy sobie pomyślał, nikt nie chciał być tą czwartą drużyną ostatnią. Pogoda, która wtedy akurat zapowiadała się podczas tych eliminacji rok temu, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, też nie napawała optymizmem. No ale cóż, ja akurat wolałbym, kiedy jest, wolałbym taką sytuację, kiedy jest więcej drużyn i wtedy można sobie coś wymyśleć, zawsze jak się coś nie uda. A to na to można zgonić, a no na coś innego.
Gdyby nie słupek, gdyby nie poprzeczka, gdyby się nie przewrócił, byłaby rzecz wielka. Gdyby to najczęstsze słowo polskie, gdyby mama miała, tato by była ojcem.
Aczkolwiek cztery zespoły naprzeciwko siebie, najlepsze miejsca, ryba oczywiście rozejdzie się po bokach, trzeba jakąś ją przyciągnąć i taktykę wymyśleć, żeby złowić. Pogoda dla wszystkich taka sama, więc trzeba spiąć tyłek i wziąć się do roboty. I to jest właśnie to, co pokazuje później charakter. Drużyny z Litwy, które tutaj przyjechały, bo nie miały u siebie eliminacji, miały najbliżej do nas. Od razu poznałem co niektóre osoby, ponieważ właśnie widziałem je na innych zawodach rzutowych, na Mistrzostwach Świata, czy na właśnie w Ukrainie. I to gdzieś powodowało, że już wiedziałem, iż będzie ciężko. Nikt nie chciał być tą ostatnią drużyną. Każdy miał po prostu te same szanse i to samo gdzieś realizować tutaj taktykę swoją. Nam przypadł w losie po prostu numer stanowiska, który został w losowaniu jako ostatni. Podchodziliśmy do losowania i to, co nam zostało, to wzięliśmy. Siedemnastka. Ani dobra, ani zła. Aczkolwiek stanowisko i tutaj jeszcze na wczesną wiosnę jest obostrzone pewnymi minusami. Ma trzciny, taki pas po prostu, lewa, prawa strona i niestety jest głęboko dosyć, więc y, trzeba łowić na wprost. Nie można się nawet złamać, nie można w-, jakoś wypłynąć i tak dalej. Trzy osoby startowały od nas w drużynie, więc mogliśmy łowić na sześć wędek. Jeżeli startowały dwie w eliminacjach, cztery wędki. Ogólnie mogło się zapisać cztery osoby, bo w finale tyle może wystąpić. Niestety organizator pokpił trochę sprawę, ale na wysokości zadania stanął sędzia oraz zawodnicy, którzy fair play walczyli bardzo fajnie. Więc y, można powiedzieć, że te eliminacje wspominam bardzo pozytywnie. A jak one się odbywały chronologicznie, to powiem Wam, że pogoda od razu się zepsuła. Zimno, nie takie piękne słoneczko jak teraz. Teraz to była baja. Zimno, potrafił padać grad, ale to zaraz wspomnę. Pierwszą rybę złowiliśmy my, amura, od razu z nęconego miejsca. Taktyka się sprawdza, więc fajnie. Ale naprzeciwko złowili z dobrych tych topowych miejsc, które zawsze sobie każdy tutaj chce yy, organizować i rezerwować. Karpia dwadzieścia cztery chyba kilo, to już od razu naprawdę big fish wskoczył. My później łowimy kolejnego amura i kolejnego amura. Wy wskakujemy, można powiedzieć, już też na pierwszą pozycję tymi dwoma amurami. Trzema. No ale karp duży, jedna ryba, brania niemrawe. Naprzeciwko łowią też amura. Obok łowią już dwa amury też tak. Wszystko takie plus minus dziesięć kilo, więc y, można powiedzieć, że wszystko zarybieniówka, ten sam rocznik. Brania ustają, ale wiem, że ryba jest gdzieś po bokach i można ją sprowokować do brania. Niestety, grad, deszcz, zimny, silny wiatr. Po kilku spombach palce już drętwieją. Ale i wychodzi ładna tęcza czasami.
I coś się zaczyna zawsze pogodowo dziać, flauta czasami bywa, wtedy trzeba wykorzystać te momenty. No nic, zmiana taktyki, trochę kolorem się pobawimy. Ani małe przynęty, ani to, co się sprawdza. Nekielkę mieliśmy opracowaną, zawsze tutaj na nekielce na zawodach stoimy na podium albo gdzieś się ocieramy o zwycięstwo. Mamy ją rozpracowaną, nasza spożywka też tutaj działa, wiedzą to i zawodnicy z innych drużyn, i my sami wiemy, że już tylko nasza taktyka może spowodować, <laughs> albo niestety zły los. Los jest najważniejszy, wszyscy to wiedzą, że najważniejsze jest losowanie na każdych zawodach. Nam przypadła siedemnastka, co dostaliśmy, to wzięliśmy. Więc trochę zmieniliśmy taktykę. Zaczęliśmy dalsze dystanse, troszeczkę kolorem się bawić, tak jak już wspomniałem. I to poskutkowało karpiem. Fajny, piętnaście kilogramów chyba bodajże karp, z tego co pamiętam. Po paru godzinach kolejne branie i czujemy, że to już jest ryba na Big Fisha. Idzie majestatycznie, jak worek ziemniaków. Nic po prostu nie może z tym zrobić. Cieniutka żyłka, holujemy. No niestety zaparkowała po lewej stronie w trzcinach. Za głęboko, żeby wejść, żeby cokolwiek zrobić. Próbowaliśmy jakoś wyrwać z jednej strony, z drugiej. Litwini patrzą się na nasze działania. Niestety zestaw poszedł razem z karpiem. Był duży. No ale pierwsze miejsce wciąż mamy i wiemy, że jedna ryba u każdej drużyny może spowodować zmianę w tabeli. Każdy walczy, każdy do końca wierzy. Litwini po lewej stronie, którzy byli zlokalizowani naszego stanowiska, doławiają amura, karpia. Tam pomiędzy nimi, czyli drugim i trzecim miejscem, są gramy dosłownie różnicy. Do końca zawodów mało zostało. Niestety albo stety nic się nie zmieniło. I pierwsze miejsce my zajęliśmy, polska drużyna Invaders Team. Drugie miejsce Litwa, trzecie Litwa i niestety jedna nasza polska drużyna na ostatnim miejscu z jednym amurem no, zakończyła rywalizację, nie dostała się do finału. Bardzo szkoda. I trzymaliśmy kciuki, bo byliśmy naprzeciwko nich, żeby coś dołowili, ale no, widzieliśmy, że to jest ciężko. To jest łut szczęścia tutaj, ryba napłynie, chociaż bardzo fajne stanowisko, więc yy, mieliśmy nadzieję, że coś tam dołowią i my oczywiście też dołowimy, żeby bezpiecznie w tabeli już się zagnieździć.
Z dziesięcioma kilogramami przewagi wygrywamy te zawody. Pomiędzy drugim a trzecim miejscem, jak wspomniałem, było kilka gram różnicy. No i cóż, jedziemy na finał. Finał miał się odbyć w październiku na jeziorze Stitz, z tego co pamiętam, w Czechach. Oczywiście wszyscy się przygotowujemy, później są problemy z jakimiś innymi eliminacjami, z... chociaż widzimy, jakie drużyny fajne występują i gdzieś rywalizują. Dwa tygodnie zarezerwowałem sobie w sierpniu y, trening, dwa tygodnie przed finałem, aby odbyć trening na tym samej wodzie, bo nie znałem kompletnie Stitz, Czechy. Zadzwoniłem, pogadałem. Mówię, trening zrobię gdzieś na byle jakim stanowisku, aby tylko poznać wodę troszeczkę. Tak jak zawsze się to robi, aby się przygotować. Niestety zostały odwołane te zawody. Kłopoty z wypłacaniem pieniędzy i tak dalej, z komunikacją z organizatorem nie napawały optymizmem. Czyżby kolejne zawody, które miały być napchane, nie wiadomo jakie nagrody i organizator poddał się? No ale nic. Dusiłem, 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 aż dowiedziałem się, że będą te finały przeniesione na kolejny rok, czyli na ten, na okres właśnie wiosenny, czyli przełom kwietnia-maja i na jezioro Makonka, czy Maconka, jak to woli, na Węgrzech. To jezioro akurat jest mi znane. To kilka razy już tam byłem, miałem okazję walczyć z dobrymi drużynami. I teraz jedziemy tam, przygotowujemy się, aczkolwiek powiem Wam, że jak spojrzałem na tabelę, trzydzieści trzy zespoły z dwunastu krajów. Naprawdę będą tam takie zespoły, no, Kazachstan, Francja, Anglia, Rumunia, yy, Austria, Szwajcaria, Niemcy, yy, Chorwacja, Węgry, Rumunia, Polska. Z Polski będziemy tylko i wyłącznie my. Jeden zespół będzie reprezentował Polskę. Trzymajcie kciuki. O tym się nie mówi, nikt nie napędza, bo tylko najważniejsze są inne zawody. Ale pierwsze Mistrzostwa Europy, które się odbędą z eliminacji, z takich naprawdę, to jest coś. I prawdopodobnie będą ostatnie, bo organizator już się tego nie podejmie, bo widać, że przewalutował tę całą imprezę. Oczywiście Obiecuję, że będą nagrody i tak dalej. W to już tam się już mniejsza sprawa. Aby je wygrać, to dopiero człowiek się będzie martwił. Ale będą zacne zawody, dwanaście krajów, świetne zespoły z Foxa, z Dudy Bites, S B S, miejscowi. Naprawdę świetne zespoły. Super impreza się zapowiada i my się do tego przygotowujemy. Już zaczęliśmy treningi, już zaczęliśmy przygotowania, można powiedzieć, sprzętowo-spożywkowe i będziemy chcieli jak najlepiej zaprezentować się i tam podziałać. Oczywiście losowanie, losowanie i jeszcze raz losowanie. Czy nam się uda? Trzymajcie kciuki. Jak polosujemy, to tanio skóry nie sprzedamy, jak to mawia Pudzian. Będziemy walczyć do końca. Zespół mamy nowy, niezgrany, więc to jest minus. Taki minus po prostu mam, że zawsze gdzieś ten zespół jest szlifowany co roku. A dobry zespół, który rozumie się bez słów, to jest połowa sukcesu. Druga połowa losowania. Więcej już nic nie potrzeba. Znasz taktykę, masz, umiesz, połowisz. Jedna spożywka czy druga, trafisz, nie trafisz. Każdy w arsenale gdzieś ma jakieś swoje triki. Więc będzie się działo. Będziemy Was informować o przygotowaniach, o tym wszystkim, co tam będzie na miejscu. Nie wiem, czy będzie czas na jakieś relacje, na cokolwiek, bo zawody rzutowe dla zawodnika to kompletnie jest czas ciężkiej i naprawdę orki takiej pracy. Rzuty, przerzucanie, robienie spożywki, no taktyka i tak dalej, i tak dalej. To nie jest wywózka, wyrzucenie wiaderka na zestaw, położenie zestawu, kamerka czy coś tam i płynięcie. To też są takie przecież, jak się wywozi na kilkaset metrów, ciężka praca. A tutaj jest non-stop machanie wędką, machanie kobrą, przerzucanie, kombinowanie, holowanie, jeżeli są ryby. A na Makonce potrafią wygrywać zespoły, które łowią więcej niż tonę ryb. Więc pomyślcie sobie, ile to trzeba wyholować z powyżej stu metrów, zanęcić, ile to jest pracy. Więc my tam jedziemy, będziemy reprezentować Polskę i będziemy walczyć o zwycięstwo. Zawsze tak się jedzie po zwycięstwo. W tyle głowy musi być taki, taki po prostu punkt, który wiemy, że jeżeli dobrze polosujemy, walczymy o wygraną. Jeżeli tego nie ma, nie ma głodu zwycięstwa, to nie ma sensu jechać. Jak niektórzy mówią, jadę dobrze się bawić, jadę posiedzieć, przygoda i tak dalej. Nie, każdy musi myśleć na zawodach o tym, aby wygrać. Oczywiście można się przy tym dobrze bawić. Każdy po swojemu. Ale My jedziemy tam wygrać, a jak niestety źle polosujemy, nie po naszej myśli, to przynajmniej powalczymy o jak najlepsze lokaty, gdyż Mistrzostwa Europy, polska drużyna jako jedyna. Cieszę się, że będę tam i będę mógł reprezentować kraj i barwy swojego teamu. Także do zobaczyska i jak to się mówi, stay tuned. Jak nagrywałem pierwszy ten materiał z Nekielki, ze stanowiska, opisujący naszą drogę do finałów y, tych Mistrzostw Europy, byłem pełen optymizmu, nadziei, no i chęci. Niestety miesiąc przed datą finałów na Makonce organizator wysyła maila do wszystkich kapitanów drużyn, że mu się finanse nie spinają, że za mało ma pieniędzy, żeby na nagrody je przeznaczyć, które obiecał, ale chce być fair wobec wszystkich zawodników, więc finały się nie odbędą. Po prostu, just like that. Bo chce być fair, tak? Chce być fair, bo chyba obliczył sobie, że te finały przy komplecie drużyn dadzą mu drugi zysk tyle, co obiecał w nagrodzie, czyli sto tysięcy euro główna nagroda. Horrendalna suma, w ogóle kwota niewyobrażalna, ale miało być. Dla mnie był bardziej, bardziej ważny ten puchar, ten tytuł, niż ta nagroda. No i przez tą nagrodę niestety, przez te pieniądze wszystko zostało to rozłożone na łopatki. No, co tutaj można powiedzieć? Takie zawody, które mają takie wysokie nagrody, obłożone są niestety tym ryzykiem, że organizator jak mu się nie zepnie, bo jest tylko na to nastawiony, no umówmy się, to nie jest tylko, że zwycięska drużyna dostanie pieniądze, ale organizatorzy takich eventów obliczają sobie, że drugie tyle zostanie w kieszeni. Jeżeli nie spinają im się ilości drużyn, wówczas jest kłopot. Niektórzy wywiązują się z tego, a niektórzy, jak mieliśmy przykład dwa lata temu na Bytyniu, niestety też rozkładają ręce i z tekstem już popularnym w Polsce: uprze się chami mu daj, a co zrobię, jak nie mam. Więc, no, można powiedzieć, żyje sobie fajnie, e, porobił imprezkę, hura bura w sieci, a ludzie mm, startowali i niestety nie otrzymali tych nagród. W zeszłym roku na Kiekrzu kilkaset tysięcy złotych na jednych zawodach obiecywane i co? Przyjechali zamiast, nie zamiast, ale i z wędkami, <laughs> jeszcze dodatkowo z akwalungiem i sobie nurkowali. Stawiali zestawy, sądowali, bo w regulaminie nie ma klauzuli, że nie wolno. A co nie wolno, to wolno, wiadomo. Więc w jakim kierunku to zmierza, co będziemy mieli za rok, za dwa, coś wymyślą, nie wiem, może jakieś łodzie podwodne.
Werner kiedyś fajnie pisał i zawsze przewidywał przyszłość, więc może coś nasi polscy zawodnicy jeszcze wymyślą ciekawszego. Ale reasumując, ja jestem przeciwnikiem takich dużych nagród, które niestety powodują, że ludziom się w dupach przewraca. Nie patrzą na ideę, nie patrzą na to puchar i tak dalej, tylko patrzą na wysokość nagród. Niestety ta wysokość nagród powoduje też drugą stronę, że organizator też sobie za darmo tego nie robi, musi mu się wszystko spinać, a jak mu się nie spina, to niestety później właśnie tak jest. I na przykład tak jak teraz na tym Mistrzostwach Europy. trzydzieści trzy drużyny miały startować, po cztery osoby w drużynie, to jest ponad stu zawodników. Każdy wziął sobie urlop, przygotowania, zaczął robić spożywkę, nie wiem, cokolwiek, sprzęt przygotowywać, już treningi, tak jak my. I co? I miesiąc przed zawodami dostajemy, nie będzie, bo mało zarobiłem. Nieładnie. I myśleliśmy, że to tylko w Polsce takie się dzieją rzeczy, ale niestety za granicą też. No przecież wiadomo, są najbardziej popularne gdzie, zawody, gdzie wszyscy się pchają od lat, kilkudziesięciu nawet, bo to już taka tradycja, teraz się przyniosły do Hiszpanii zawody, też były kłopoty z wypłacaniem nagród. I nikt o tym nie mówi, każdy się tam pcha, znowu wszystko fajnie jest. Nie jest fajnie, bo to chyba, nie wiem, w Anglii też mają taką popularność, że trzeba zarobić. Jedne zawody ustawiają na cały rok człowieka. Nie jest to fajne i moje zdanie jest takie, że niestety w złym to kierunku idzie, a szczególnie kiedy wpisowe rosną, można powiedzieć z roku na rok, przy nieadekwatnie, nieproporcjonalnie do cen, które są gdzieś pobierane za łowiska i tak dalej. Od kilkunastu lat ja organizuję sam zawody i wiem, jak to wygląda. Ale jeżeli organizatorzy chcą mieć drugie tyle, ile w nagrodach przeznaczają w kieszeni, no to nieładnie, to jest pazerstwo. I kto chce, to występuje, wiadomo, można to ładnie okrasić pięknymi ideologiami, nazwać ładnie zawody i tak dalej, i tak dalej. Ale no, umówmy się, no, można zarobić, bo to za darmo nikt nie będzie wykonywał, ale troszeczkę to nie jest fajne, jak gdzieś wpisowej trzy, cztery tysiące i więcej. Bo nagroda gdzieś tam jest perspektywa, a później i takiej nie otrzyma. Więc czasami no tutaj było fajnie, bo Mistrzostwa Europy, fajnie to brzmiało. Niestety tak jak brzmiało, tak się wybrzmiało i echo po tym będzie krótko dosyć brzmieć, bo jakoś jak widzicie nie ma o tym dużo w sieci bicia piany. Organizator po prostu zrobił to tak po cichutku, że nikomu się nie chce, te drużyny przepisały się na inne zawody, my tak samo i jakoś sobie poradzimy, ale no nie wiem już w ogóle co działać, czy jest sens uczestnictwa w jakichkolwiek zawodach karpiowych, czy dzieje się tak samo w innych dyscyplinach wędkarskich, sportowych, że takie są przekręty, że każdy tylko myśli, ile zarobić, aby się nie narobić. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale no, miało być fajnie, miały być relacje z zawodów. Mieliśmy jako jedyna drużyna z Polski reprezentować na Mistrzostwach Europy nasz kraj. Wyszło jak wyszło, można powiedzieć. Nie, po prostu trafiło to na kolesia, którego gdzieś też już zaczęliśmy może zbyt późno prześwietlać i który się okazał właśnie cwaniakiem, yy, którego to po prostu podobno nie pierwszy numer, gdzieś na kasę, skok i tak dalej. Yy, trudno. Jest jak jest, także eliminację zrobiliśmy, szykowaliśmy się, ale niestety zawody też się nie odbędą. Będziemy jeździć na inne zawody, które są bardziej poważne i cóż, próbować swoich sił wśród najlepszych, jak do tej pory to robiliśmy. Także sorry, ale tak wyszło, nie z naszej winy, ale to, co tutaj zostało tak powiedziane na końcu, powinno chyba dać wielu zawodnikom, karpiarzom do myślenia, czy warto, czy w tym kierunku dobrze iść i może jednak faktycznie czasami trzeba puknąć w głowę takiego jakiegoś organizatora, że chyba kogoś pogięło tam, że takie wpisowe robi i czy jest wypłacalny, czy nie, czy jest wiarygodny, czy nie. Jeżeli się zapisujemy dla nagrody tej głównej i chcemy po prostu traktować to jako zarobek. Co sądzicie o tym? Moje zdanie znacie. Także trzymajcie się i do zobaczenia gdzieś nad wodą.